Wyjątkowy czas, wyjątkowa niedziela dla każdego chrześcijanina, najważniejsze święto w Kościele katolickim, czyli Dzień Zmartwychwstania Pańskiego. Andrzej Koziński, witam Państwa i zapraszam na dzisiejszy program. Moim i Państwa gościem w tę wyjątkową niedzielę, najważniejszą niedzielę w roku liturgicznym dla każdego chrześcijanina. Witam księdza prałata Sławomira Deręgowskiego, proboszcza parafii świętego Stanisława Biskupa Męczennika we Włocławku. Szczęść Boże!
Alleluja, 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 Jezusowi chwała, cześć. Szczęść Boże, Chrystus zmartwychwstał jest.
Prawdziwie zmartwychwstan jest. Witam serdecznie, szczęść Boże. Widzę ten optymizm, widzę tą radość. To nie tylko radość z tego, że są święta, ale przede wszystkim z tego, że Chrystus zmartwychwstał, prawda?
Panie redaktorze, wiem, że wiele osób z tego powodu jest ucieszonych, zadowolonych i pomimo wszelkich trudnych rzeczywistości mają pokój w sercu. Witam serdecznie z naszej plebanii świętego Stanisława Biskupa i Męczennika w Włocławku. Modlimy się z wami. Cieszę się, że, panie redaktorze, wielu z naszych widzów zostało w domu. Modli się z nami tą drogą i cieszymy się po przeżyciu uroczystego Triduum Paschalnego dzisiaj pustym grobem, nowym życiem, nowym optymizmem, nową nadzieją, która, jak ufam, doda nam siły na ten wyjątkowy czas niepewności, jeszcze niewiedzy, ale mamy nadzieję i jesteśmy znieść wiele, panie redaktorze.
Proszę księdza, przez 40 dni przygotowywaliśmy się do tego wyjątkowego wydarzenia. Te 40 dni to był niesamowity post. Niesamowity post ze względu, że życie nam sprawiło i ta potworna choroba, taki post, który spędzaliśmy wspólnie z rodziną, takie rekolekcje, które wy nam przekazywaliście przez media społecznościowe. W takich rekolekcjach i w takim poście jeszcze do dziś nie uczestniczyliśmy w naszym życiu. Proszę mi powiedzieć, dzisiaj nie było procesji rezurekcyjnej o godzinie 6 rano. Nie szliśmy trzy razy wokół kościoła, chwaląc zmartwychwstałego. Dzisiaj również uczestniczymy duchowo w Eucharystii.
Tak, panie redaktorze, drodzy państwo, drodzy moi, ten czas mobilizuje nas do tworzenia kościołów domowych.
Ojcowie, liderzy rodzin, nazywam ich liderami, pobłogosławili pokarmy. Ufam, że pomodliliście się najdrożsi też tak, jak potrafiliście. Może tylko odmówiliście modlitwę Ojcze Nasz, schwyciliście się za ręce, ucieszyliście się tym, co możecie mieć na stole, bo zauważmy, że czasami w pędzącym świecie ta rzeczywistość dziękczynienia, dziękowania nam umyka, uchodzi nam. Zobaczcie, możemy być w domu, w większości jesteśmy zdrowi, w większości mamy co jeść i to są takie drobiazgi, którymi powinniśmy się ucieszyć. W duchu również, panie redaktorze, w tym Wielkim Poście, o którym pan mówił, wyjątkowym dla nas wszystkich, dla najstarszych moich znajomych, jedynym i nieznanym. Zobaczmy, przeżyliśmy ten Wielki Post. Dla wielu, mam wiele świadectw takich, ten post był najlepszym postem od wielu lat. Dla kilku osób ten post był najlepszym postem, wielkim, prawdziwym postem, gdzie nie biegali za szalonymi zakupami, nie biegali wykorzystując promocje sklepowe, nie wyjeżdżali w góry ani do ciepłe wyspy, by przeżyć tam Wielkanoc. Nawet nie myślę o Wyspach Wielkanocnych. Nie potrzeba. Nie potrzeba, żeby przeżyć dobrze Wielkanoc, jechać na Wyspy Wielkanocne. Mało tego, nie potrzeba nawet jechać na pielgrzymkę do Ziemi Świętej. Nie potrzeba jechać na pielgrzymkę do Lourdes, Fatimy, chociaż to święte, przenajświętsze miejsca, by przeżyć dobrze Wielkanoc. Wielkanoc mamy w sercu, w swojej rodzinie i to jest nasze zmartwychwstanie od wielu trudnych spraw. Pan Jezus dzisiaj przy pustym grobie wita niewiasty, dziewczyny, kobiety, które przyszły namaścić go, bo nie zdążyły przed świętem. Przychodzą i widzą pusty grób. A Pan Jezus wita ich po imieniu. Mario, witajcie. Mario, Andrzeju, Sławomirze, Jacku, witajcie. Barbaro, Zbyszku, witajcie. Z imienia wymienia dzisiaj Pan Jezus nasze osoby i zaprasza nas, chce nas wyciągnąć z grobu naszych ograniczeń, małości, dziadostw, dziwactwa, słabości, małości i chce nas postawić, byśmy stali w postawie paschalnej. Postawa stojąca, w której często przyjmujemy Komunię Świętą, to właśnie postawa paschalna, stojąca, dlatego żeby być gotowym do akcji, do podjęcia dobra, do podjęcia działania, do podjęcia, chociaż to nasze działanie teraz jest bardzo ograniczone, z chwilą Wielkiej Nocy, wiosny, zieleni, bliskości z sobą osób życzliwych jesteśmy gotowi do działania, bo nie wiemy, co przyniesie nam jutro.
Proszę księdza, jednocześnie uczestnicząc we mszy świętej za pośrednictwem mediów społecznościowych, zachęćmy i przypomnijmy, że papież Franciszek staropolskim obyczajem i nie tylko staropolskim, bo przecież to, jak sama nazwa mówi, urbi et orbi, czyli błogosławieństwo miastu i światu. To również w dniu dzisiejszym przed nami za pośrednictwem właśnie mediów, tak jak oglądamy co roku taką transmisję.
Tak, panie redaktorze, my też pobłogosławiliśmy nasze osiedle Najświętszym Sakramentem w drzwiach świątyni. Modlimy się codziennie, trwamy na wieczornych różańcach o 20:30, o apelach. Pamiętamy także, wiele osób, kilkaset osób łączy się z nami, stworzyła się wspólnota facebookowa, o którą dbamy, o którą ufam, będziemy dbali też. Mamy przeróżne pomysły, gdy ten czas wyjątkowy się skończy również. Będziemy dbali o te osoby, które związały się z nami we wspólnocie swoich kościołów domowych i swoich duszpasterzy. Panie redaktorze, błogosławieństwo, komunia święta pragnienia, doskonały akt żalu, który wzbudzamy teraz w tych dniach bardzo świątecznych, ale również nie możemy wyjść do świątyni na mszę świętą. Ja przypominam, to przez cały Wielki Post był, jak przypominałem jak echo ten refren, że dla Pana Jezusa nie ma przestrzeni, przestrzeń, odległość dla Pana Jezusa nie jest przeszkodą, ale ważnym jest posłuszeństwo. Wielokrotnie w Wielkim Poście byliśmy świadkami zdrad najbliższych, apostołów, nieposłuszeństwa im. Ciągnie się to za nami od grzechu pierworodnego. Zobaczmy, w Wigilię Paschalną na przestrzeni pięknych czytań nam to historia biblijna przypomniała, że nieposłuszeństwo jest bardzo, bardzo uciążliwe duchowo dla chrześcijan. Stare zakonne powiedzenie mówi najpierw posłuszeństwo, później nabożeństwo. Dlatego dziękuję wszystkim, którzy zostali w domu i modlą się z nami za pośrednictwem mediów.
Proszę księdza, chciałbym jeszcze troszeczkę powrócić do tego posiłku, pierwszego posiłku mięsnego i do tego błogosławieństwa. Nie ma święcenia pokarmu. Wielu z nas nie może już się doczekać właśnie niedzieli wielkanocnej, kiedy to usiądziemy do mięs, kiedy usiądziemy do kotletów schabowych, mielonych, tudzież innego rodzaju mięsiwa. Właśnie, ojciec rodziny. Bardzo często nasi telewidzowie dopiero pierwszy raz będą zmagali się z taką sytuacją. Ojciec rodziny ma Pismo Święte. No w każdym katolickim domu powinno być to Pismo Święte, przynajmniej Nowego Testamentu. Gdzie możemy takie modlitwy znaleźć? Modlitwy przed jedzeniem, aby pobłogosławić te posiłki, które będziemy dzisiaj jedli.
Media, które pomagają nam w tym wyjątkowym czasie, przez wiele dni przygotowywały nas właśnie do dzisiejszego świętowania. Dlatego wielu z nas, dostałem już wiele telefonów, SMS-ów, maili, informacji, że wykorzystało to, co podaliśmy im właśnie przez Facebooka, przez YouTube'a, przez nasze strony. Tam wiele osób znalazło modlitwę na poświęcenie pokarmów, drogi krzyżowe, gorzkie żale. Wiele osób znalazło tam wsparcie do modlitwy. Ja zachęcałem też i wielu duszpasterzy zachęcało do modlitwy prostej, takiej, która zjednoczy, zintegruje rodzinę, żebyśmy dzisiaj, jutro, pojutrze mogli świętować w tym czasie wielkanocnym, który, mówię, nie wiemy jaki będzie, ale nie rezygnujemy z naszych modlitw różańcowych, nie rezygnujemy o 18 z transmisji mszy świętej, nie rezygnujemy z bliskości z naszymi parafianami właśnie przez Facebook, przez nasze strony. Po to byśmy teraz odmienili nasze wielkopostne nastawienie i w radości dodawali pogody, nadziei w rzeczywistości, która będzie może się zagęszczać. Nie wiem tego. Święta nam pomogły, dodadzą nam trochę otuchy, jedności, dodadzą nam pogody ducha, dodadzą nam radości, ufam trochę. Ja nawet znalazłem kubek dzisiaj, w którym piję kawę, że ludzie z poczuciem humoru żyją dłużej. Polecam takie nastawienie, panie redaktorze. Polecam, bo wiele zależy od naszego nastawienia. Gdy się nastroimy molowo, minorowo, gdy nastroimy się dołowo, będziemy tacy wyglądać. Ja szczególnie apeluję właśnie do liderów rodzin, do ojców, mam, dziadków, babci. Nastawmy się wielkanocnie. Niech Wielkanoc to nastawienie nasze i refren będzie dobrze, bo Chrystus żyje i nas ciągnie do życia. Nam dodaje radości, nas zaprasza do pielgrzymki, nas zaprasza do nieba, do radości nieba też. Nastawienie jest to 80% sukcesu w każdym doświadczeniu, w chorobie, w doświadczeniu umierania, gaśnięcia, ale przede wszystkim w tym czasie takim niepewnym, którego się trochę boimy, nastawienie jest sukcesem w wielu wypadkach. Polecam, panie redaktorze.
Proszę księdza, poniedziałek wielkanocny to przedłużenie Wielkanocy o jeden dzień, kolejny dzień święty.
To cała oktawa, całe 7 dni, panie redaktorze, Wielkiej Nocy, w której to trwa jakby jeden dzień. Sugestia pana redaktora jest bardzo, bardzo trafna, ponieważ oktawa zawiera, nawet teksty liturgiczne powtarzają się z Wielkiej Nocy, teksty liturgii godzin, brewiarza.
Święta Wielkiej Nocy to największe święta w życiu chrześcijanina. Przepiękne są święta Bożego Narodzenia, ale zmartwychwstanie Pana. Gdyby nie było zmartwychwstania, próżna nasza wiara. Gdyby nie było pustego grobu Chrystusa, który możemy odwiedzać teraz może jedynie przez internet w Jerozolimie, gdyby nie było tego, że Chrystus się ukazywał jeszcze wielu osobom, że żyje, że wstąpił do nieba, że posłał nam Ducha Świętego, próżna nasza wiara. Narzędzia, które Pan Jezus nas wyposaża w Wielkanoc, są tak mocne, że pozostałego roku liturgicznego mogłoby nie być. Wszystko towarzyszy i koncentruje się jak w soczewce właśnie w poranku zmartwychwstania podczas świąt Wielkiej Nocy. Niech ten bagaż emocji, nadziei i wiary, znaków, uwaga, znaków, które Pan Jezus nam zostawia, będzie i nam wystarczy na najtrudniejsze chwile, na cały rok.
Proszę księdza, przed nami oktawa, tak jak ksiądz powiedział, oktawa, czyli można powiedzieć oktawa z muzyki. 8 w zasadzie dni tej pamiątki zmartwychwstania Chrystusa. Wielu chrześcijan, katolików jest przyzwyczajonych do codziennego bycia w kościele, do uczestnictwa w procesji, która też przez oktawę wielkanocną jest dookoła kościoła. Czy w takim razie poprzez media społecznościowe możemy w oktawie wielkanocnej też przeżywać liturgię online?
Panie redaktorze, drodzy Państwo, mamy wiele świadectw takich, że przez internet, przez media społecznościowe, telewizję, radio, Pan Jezus uzdrawia. Ja myślę, że uzdrowienie dla wielu z nas jest świadectwem i znakiem niepodważalnym. Jest to kategoria cudu. Pan Jezus uzdrawia i jest, więc o wiele bardziej pewnie dodaje nam otuchy, jeśli chcemy, jeśli wejdziemy w to, jeśli właśnie wzbudzimy pragnienie nawrócenia, wzbudzimy pragnienie duchowej komunii, jedności. Dzieją się cuda również za pośrednictwem mediów. Modlimy się za każdym razem, gdy włączamy przycisk rekord, żeby Duch Święty był z nami w tym momencie także, żeby Pan Jezus był z nami, żeby Duch Święty dał nam mądrości, dodał nam otuchy i siły, byśmy mogli zostawić tym, którzy są z drugiej strony srebrnego ekranu, coś, co im pomoże przetrwać, rozwiązać jakiś problem, czy po prostu doda im otuchy. Ja teraz przez telefon wielokrotnie w Wielkim Poście i w Triduum miałem kilka telefonów, w których zapytywali moi respondenci, proszę księdza, co to będzie? To będzie dobrze?
Potrzebowali uspokojenia, wyspokojenia. Ja wiem, że ludzie młodzi, ludzie kreatywni, ludzie, którzy mają wrażenie, że trzymają Pana Boga za nogi, a świat leży pod ich stopami. Wielu z nas tak ma po prostu. Moich znajomych kilku tak ma. Też w tym wyjątkowym czasie lekko zwolnili. Zaczynają pytać, zaczynają rozmawiać. Ja poszukuję w każdej tragicznej sytuacji dobrych myśli, bo z najtrudniejszych sytuacji Pan Jezus potrafi wyciągnąć dobro. Również z tego czasu doszukuję się wielu dóbr, wielu umiejętności, które pozyskaliśmy, wielu dobrych refleksji, które snują ludzie, którzy nigdy by nie wysnuli tych refleksji, gdyby świat nie zwolnił. Wielu, wielu, wielu ciekawych refleksji, którymi się dzielimy, rozmowy, gdzie rozmawiamy. Dla kilku osób życie stało się relatywne. Zauważyli, że ich konta i cyfry po przecinku w bankach są mało ważne, są nieważne, bo nawet na Mazurach ich nie chcą, bo tam ich ścigają, mają siedzieć w domu. Wiele rzeczy, które ukazywały się dla nas za najważniejsze na świecie, zdechły. A Wielkanoc dla wielu pierwszy raz w życiu była tajemnicą zmartwychwstania Boga. Tego życzę sobie, panie redaktorze, panu redaktorowi i wszystkim, którzy nas oglądają, słuchają.
Bardzo serdecznie dziękuję za tę wyczerpującą odpowiedź, za przybliżenie nam tej tajemnicy zmartwychwstania Pańskiego. Rozmawialiśmy na temat również drugiego dnia Wielkanocy, na temat oktawy święta Wielkanocy. Ja powiem tylko krótko. Tak jak wszyscy witają się, przynajmniej na plebanii u księdza, w innych kościołach, Chrystus zmartwychwstał, prawdziwie zmartwychwstał.
Prawdziwie zmartwychwstał.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Moim i Państwa gościem w ten wyjątkowy wielkanocny czas był ksiądz prałat Sławomir Deręgowski, proboszcz parafii świętego Stanisława, biskupa i męczennika we Włocławku. Dziękuję i życzę tylko zdrowia i wesołych świąt.
Panie redaktorze, wszystkim Państwu dziękuję za pomoc, pamiętamy o wszystkich, którzy pracują w tym czasie, którzy posługują nam, którzy ofiarnie sprawują swoją służbę, ale również tym, którzy ofiarnie dla nas pracują i pomagają nam funkcjonować. Pamiętamy o Was w modlitwie każdego dnia. Jesteśmy w mediach, nie rezygnujemy. Święta tylko dodały nam nadziei i radości, optymizmu i rozmachu. Trwajcie z nami, życzymy Wam pokoju w sercu, radości z bliskości w rodzinach i spokojnego czasu na cały czas świąteczny. Świętujmy też.
Wszystkiego dobrego, szczęść Boże, do zobaczenia za tydzień.
Szczęść Boże, do zobaczenia.
Szczęść Boże.